Agata Bykowska, nominowana za znakomitą kreację Maryni w spektaklu Karmaniola, czyli Od Sasa do Lasa Stanisława Moniuszki w reżyserii Pawła Aignera w Teatrze Wybrzeże. Absolwentka Wydziału Aktorskiego we Wrocławiu Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Ludwika Solskiego w Krakowie. Laureatka Nagrody Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego na trzydziestym pierwszym Festiwalu Szkół Teatralnych w Łodzi dwa tysiące trzynaście za rolę w spektaklu Nasza Klasa oraz Love and Information. W tym samym roku za dyplom Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej we Wrocławiu otrzymała zespołową nagrodę Warto w kategorii Teatr, przyznaną przez Wrocławską Gazetę Wyborczą. Od dwa tysiące trzynastego roku aktorka Teatru Wybrzeże, gdzie wcieliła się w rolę między innymi Rosalindy w Zakochanym Szekspirze w reżyserii Pawła Aignera, Andrei w spektaklu Bella Figura w reżyserii Grzegorza Wiśniewskiego, Ennio w Trojankach w reżyserii Jana Klaty czy Maryni w Karmanioli, czyli Od Sasa do Lasa Stanisława Moniuszki w reżyserii Pawła Aignera.